I siemano, witajcie w odcinku Jestem Cheterem. Dzisiaj jest ze mną Koko i Wik, przywitajcie się.
Siema.
Dzień dobry!
E, dobrze, i mamy taki plan, że e, my się będzie, będziemy udawać, że się klepiemy, a oni po prostu ben, no, będą mnie zgłaszać, zgłaszać mnie na helpopie.
Będziemy się
Ja specjalnie będę miał aurę włączoną.
Tak.
I tak zobaczymy, jako, jak ad, nasi kochani admini tego serwera potrafią sprawdzać graczy. Więc zaczynajmy.
Dawajemy.
No.
Dawajemy koksa, bo on ma aurę. Dobra.
To czekaj, się poustawiam.
Tylko ty nie włączaj.
Dobra, gotowi?
Jestem gotowy.
Tak, trzy. Czekaj.
Cztery, trzy, cztery,
Czekaj. Trzy.
dwa.
Jest już! A nie, to dobra.
No już, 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 zaczęliśmy.
Ała, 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 ała.
Tylko jest koksa od razu jak coś.
Możesz nie bić, możesz mi nie bić, dziękuję.
Ej, a
Wow, ale laga miałem.
serduszko mają?
Da, ja uciekam.
Czekaj, koksa zjem.
Ja, ja robię pod niego podkop. Podkop pod niego robię. A może ci się nie da.
O, jest!
Nice, dobra.
Jest, nice.
Wracamy.
Dobra.
Ej, dobra. To co, we dwóch?
A co się już... Już?
To ja nie wyłączę, e, macie być cicho.
Okej, cicho my być. My się nie odzywamy, bo go sprawdzamy. X D.
Kubusiek sześć jeden sześć jeden.
Okej, dobra.
Dobra, ale macie nic nie mówić, cicho być, żeby mnie nie rozpraszać czy coś.
Okej, spoko.
A co teraz się dzieje?
Sprawdzają go. A cicho, cicho, cicho.
Jak coś będę mówił, to nie do was.
Okej, spoko. To po prostu.
Jakby co, to ja, to ja będę robił podkop.
Okej, spoko.
No to czekamy, aż nasz admin zaakceptuje zaproszenie.
No, ale szybka reakcja w ogóle, nie? Szybka reakcja.
No.
To jest plus. Serwa.
Mm.
I włączę aury.
Ja nic nie mam.
<laughs> Nie, w ogóle.
Oj, nie do tego wysłałem zaproszenie.
Jakby co, to ja mam też cheaty, ale...
Dobra, dobra.
Jestem grzeczny.
Wszyscy mamy.
<laughs> Jestem grzeczny.
Dobra, przygotować się.
Okej, to my nic nie mówimy, jak go będę sprawdzać.
To ja może wyciszę mikrofon.
Okej. Okay. Szybko akceptuj,
No ja idę po
To ja...
typie.
Idę, ja idę po Lucky Chickena.
To ja też... Wyciszamy mikro.
Okej.
Dobra, dzwoni, wycisza się.
Nara.
No.
E, jesteś podejrzany o cheaty. E, udostępniaj ten.
Wiem, czekaj, bo- dobra, już myślałem, że mi się Skype ściął. No. I co?
Nie udostępniłeś jeszcze.
Jak nie?
Normalnie.
Ładuje się czy co?
Nie, w ogóle nie mam.
Fuck. To teraz...
Jeszcze nie mam.
Ojej. To zatrzym... A teraz?
O, ładuje się, czekaj. Czekaj, na razie czarny. O, jest, dobra.
No.
E, wejdź w ustawienia.
No.
No, ustawienia stopera. Ustawienia stopera i zjedź na sam dół.
Zjechałem.
Czekaj, bo mam lagi u ciebie. <clears throat> U, u mnie jeszcze w ustawieniach jesteś.
No widzisz?
Czekaj, jeszcze nie.
Ojej.
Dobra.
Mhm.
Optifine jeden osiem, dobra.
No.
Mhm. Dobra. Mm. Wejdź w procent, updata procent. I kropka Minecraft.
Ta wiem.
Ale mam opóźnienia u ciebie, masakra. U mnie jeszcze jesteś w ustawieniach stopera.
No. No, jestem w kropka Minecraft.
Kropka Minecraft, no.
No.
Czekaj. E, Kurwa, dzwonią do mnie, czekaj. E, versions. Czekaj, weź jeszcze raz ustawię supera.
No.
Bo nie, bo nie pamiętam, którą tę wersję miałeś.
jeden osiem.
jeden osiem Optifine, dobra. No to weź jeszcze raz. E, pliki. Versions, dokładnie.
To jest ten...
jeden osiem Optifine, no. Wejdź w to.
Proszę, no.
Natives najpierw. Dobra, wyjdź z tego. I to jeden osiem Optifine Jar. Otwórz za pomocą WinRara.
To wiem.
Mm.
I w assets. Mhm, dobra, już myślałem. No.
Czekaj. Assets, no.
Ja pierdzielę. Dobra, już myślałem, że mi się ścięło. No.
Minecraft, no dalej idź. Dobra. Yy, wejdź z tego i wejdź jeszcze raz do Minecrafta.
No.
No. I tak, wejdź do Minecrafta, jakbyś grał. Weź, powychodź z tego. Wszystkiego. I kliknij F trzy plus B. Ale już w Minecrafcie, no. F trzy plus B.
No to klikam. I co?
Nie działa ci?
Co?
Nie działa ci? F trzy plus B.
No wcisnąłem i mi ścięło i co?
I, i pokaż na jakąś postać.
To zobacz. Oj.
Odwróć. W moją stronę się odwróć.
No. Jestem odwrócony.
Widzę.
No.
Włącz to, włącz to, bo nie widziałem jeszcze. Kliknąłeś? F trzy plus B.
No wcisnąłem, nie widzisz?
O, dobra. Czekaj. Mhm, dobra. E, kliknij F trzy plus T.
Ja nie czekaj, chcę to wyłączyć. Dobra. No.
Aż się zladży na chwilę, ale...
Widzę.
Jak nic nie masz, to... To... To ci się odladży zaraz. Bo jest czysty.
Sobie trochę poczekamy.
Lol, nie widzisz skina mojego.
No bo na jeden osiem tak mam. Na jeden dziesięć, na jeden siedem dziesięć już tak widzę.
Na jeden osiem jest tak nie widzę.
Oj, widzisz, odcięło się.
Też tak mam, czekaj, jeszcze nie widzę.
Widzisz?
Bo mam tego.
Widzisz?
Dobra, widzę.
Ruszam.
Dobra, to ostatnie co, to wejdź jeszcze raz do ustawień.
No.
Yy, video settings.
Eee... Aha, dobra, ustawienie graficzne.
Tak, tak. No i to fog. Jak masz, to klikaj cały czas, to fog, cały czas to klikaj.
I co?
Dobra, nice. Jesteś czysty.
Dobra, to już mogę się rozłączyć?
Możesz, spoko, dzięki.
Cześć. O kurwa, jestem czysty!
Serio?
Serio?
No.
No nie gadaj. Ile lat, ile lat miał admin?
Nie wiem, tak na dwanaście lat bym ocenił, ale... Ja pierdzie.
Ale wiesz, tak trudno ocenić gościa po głosie, bo są czterdzieści lat i wyglądają jak dziewczynka.
No i widzicie jak... Tak, i widzicie jak sprawdza administracja serwera Diamond
Weź tak nie mów dokładnie.
Max.
Bo ci, na, na ciebie tego, jakiś mały na ciebie wyślą.
Ej. Może przy okazji...
Tak.
Ej, może przy okazji zaprosisz na nas serwer? Co?
Tak, i ogólnie zapraszam wszystkich moich widzów na serwer, do, na serwer dolareq kropka p l. Jest to serwer EasyHC. Aktualnie jest edycja halloweenowa, gdzie mamy jako jakby w prezencie taki kit halloweenowy, że lepiej klepać się można.
No.
No, miła administracja, Teams, TeamSpeak, y, też jest.
Tak. No to ile dobijają łapeczek pod tym odcinkiem?
No, jak najwięcej.
A jeszcze się tak chamsko zapromuję wbijajcie na mój kanał.
No, dokładnie.
I gej.
Tak.
Ja tak chamsko cię reklamować.
Jego kanał będzie w opisie, więc zapraszam. To do zobaczenia w następnym odcinku z Jeste Chetere.